Cześć, ja jestem FunGunGames i zapraszam Was do szybkich newsów. Pierwszym newsem będzie przejście Rocket League na system free to play. Tak dokładnie, ten Rocket League przechodzi z systemu płatnego na system darmowy. Gra z tak dużymi osiągnięciami przechodzi na system free to play. Dlaczego? A to jest zasługą właśnie Epic Games Store, które wykupiło studio odpowiedzialne za tą grę. Osoby, które miały już wykupioną płatną wersję, nie muszą się o nic martwić, ponieważ nikt o nich nie zapomniał i te osoby dostaną pakiet Legacy, czyli najdroższy pakiet w całej grze ze wszystkimi dodatkami. Od szóstego października posiadacze PlayStation Plus będą mogli pobierać darmowe gry, którymi są Need for Speed PayBack oraz Vampyr, o których zrobiłem osobny materiał, do którego link będziecie mieli w opisie. A czy już w przyszłym miesiącu będziemy mogli pobierać darmowe gry na PlayStation pięć? Tego jeszcze nie wiem, ale czas nam pokaże. siódmego października, przeglądając sobie Facebooka, natrafiłem na wpis PlayStation Polska, którym było pokazane coś, co mnie bardzo ucieszyło. A dokładnie chodzi o możliwość płacenia PayPalem w sklepie Store. Dla mnie jest to naprawdę bardzo dobra wiadomość, ponieważ od jakiegoś czasu zacząłem korzystać z tego PayPala. A wiecie, przelewanie środków z jednego konta na drugie konto było bardzo czasochłonne. Nie no, dobra. Mm, zajmowało dużo czasu, ponieważ środki z PayPala przychodziły na, na konto bankowe w ciągu dwóch, trzech dni. Jeśli był weekend, to nawet i dłużej. A wiecie, jak to jest z promocjami w sklepie Store, gdzie nie zawsze te promocje na nas czekają. Ale dobrze, naprawdę dobrze, że w końcu mamy tego PayPala. Wiadomo, nie każdy z tego korzysta, ale w końcu, po, po tylu latach, Polska została, nie wiem, czy to można nazwać doceniona, ale w końcu mamy możliwość, mamy tą możliwość. Co ciekawe, sprawdzałem na oficjalnej stronie PlayStation kraje, które są objęte tą możliwością płacenia i Polski tam jeszcze nie było dodanej, ale jest naprawdę szeroka lista krajów, które mają tą możliwość. Tutaj macie wszystkie dostępne kraje z Unii Europejskiej oraz spoza Unii Europejskiej, które są właśnie objęte tą usługą, tą możliwością. Zwał jak zwał. To co, teraz czekam na PlayStation Now? Z tym może być trochę większy problem niż z PayPalem, ale kto wie, co nam przyniesie premiera PlayStation pięć? Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie korzystać z płatności PayPalem i czy też czekacie na PlayStation Now. Pozostajemy nadal przy Facebooku i jakąś tam chwilę po przeglądaniu wpisów PlayStation natrafiłem na wpis, który oznaczał zmianę systemu naliczania poziomów. Wiecie, tych trofeów na naszym koncie. Zmiana systemu z poziomu od jeden do stu, tak jak było do teraz, zmienia się z poziomu jeden do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
I teraz na każdych kontach trafiła się aktualizacja, która właśnie zmieniła już ten stary system na ten nowy system, który tak naprawdę jest przygotowany do PlayStation pięć. Dlatego nie zdziwcie się, jak będziecie wchodzić na swoje konta i dajmy na to, miał, mieliście dwunasty poziom, to wam wyskoczy dwusetny, bo mniej więcej taki jest właśnie przelicznik. Dwunasty poziom starego systemu jest to dwusetny nowego systemu. No i teraz pora na nowość, która mnie zdziwiła swoją prostotą. A dokładnie chodzi mi o ten materiał, który dostaliśmy od Sony, gdzie ten dziwny pan, ale tak serio, ten chłop jest jakiś taki dziwny, taki... jakiś taki nienaturalny i, i strasznie malutki przy tej konsoli. Też to zauważyliście? Prostotą w otwieraniu, jak i rozbieraniu całej next-genowej konsoli. Film trwa około ośmiu minut. Wiadomo, potrwa to trochę dłużej, ale materiał opisuje wszystko, co znajdziemy w środku, czyli zdejmowane boczne panele i tutaj teraz nie wiadomo, czy Sony wypuści jakieś inne panele w innych kolorach, a może jakieś edycje specjalne. Na pewno tanie to nie będzie. Z przodu konsoli mamy typowy port U S B typu A, na przykład do wpięcia swoich słuchawek, które mamy na U S B, oraz port typu C, na przykład do wpięcia swojego nowego kontrolera DualSense. Z tyłu standardowo mamy zasilanie, H D M I, port LAN oraz dwa super szybkie porty U S B. Japoński producent zdecydował się na zamontowanie na stałe dysku wewnętrznego. Co to oznacza dla nas? A to, że takiego dysku o pojemności osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów nie będziemy mogli wyciągnąć, zdemontować i wsadzić w to samo miejsce większego dysku. Ale główka inżynierów pracuje i dodali miejsce pod ściąganym bocznym panelem na dodatkowy dysk P C I cztery zero. Takie dyski nie są tanie, ale chociaż mamy pewność, że będzie możliwość dołożenia niededykowanego dysku, który znając życie kosztowałby krocie i wyczyściłby nasze portfele już doszczętnie. Ale przyznajcie sami, że jest to spore bydle. Cała konsola jest naprawdę ogromna i miejmy nadzieję, że chłodzenie będzie dawało radę.
メモリーはジーディーディーアールシックスをはちこ搭載し、感度幅は最大で毎秒よんひゃくよんじゅうはちギガバイトです。ストレージはエイチディーディーに代わりはっぴゃくにじゅうごギガバイトの SSD をオンボードで実装しています。カスタムの SSD コントローラーにより、読み込み速度は生データの転送速度で毎秒ごてんごギガバイトと高速化され、ゲームのロード時間を大幅に短縮しています。ピーエスファイブの エスオーシー は小型のダイを非常に高いフロップで増設しています。このため、シリコンダイの熱密度が非常に高く、エスオーシーとヒートシンクの間に挟むティムと呼ばれる熱伝導材の大幅な性能アップが必要でした。ピーエスファイブでは長期で安定した高い冷却性能を実現するため、このティムに液体金属を採用しました。我々はにねん以上前からこの液体金属を採用するための準備をしてきました。考えうるありとあらゆる試験を実施し、採用に至っています。これがピーエスファイブのヒートシンクです。ピーエススリーやピーエスフォーと同じくヒートパイプを使っていますが、形状やエアフローの工夫により、ベーパーチャンバーと同等の性能を実現しました。これが定格さんびゃくごじゅうワットの電源ワットです。これが PlayStation ファイブの全部品です。
Jeśli taki format wiadomości Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzach, zostawiajcie łapy w górę i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, jak i zerknięcia na mojego Instagrama, do którego link będziecie mieli w opisie. A ja już Wam dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się cieplutko, hej!